Właśnie wchodzimy do samolotu, w którym lecimy do Kairu na czterdziestą trzecią Światową Konferencję Skautową. Nazywam się Jan Kieniewicz. Jestem harcerzem już dwanaście lat. Jestem instruktorem w stopniu przewodnika. Zaczynałem jako zuch, potem jako harcerz zostałem zastępowym, następnie jako harcerz starszy zostałem przybocznym. I tak powoli wspinałem się po naszych szczeblach w naszej organizacji. W dwa tysiące dwudziestym roku zacząłem współpracę z Wydziałem Komunikacji i Promocji Z H P. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku zacząłem współpracę z zespołem kadry kształcącej w naszym hufcu, organizując od tamtej pory co-, coroczne kursy przybocznych. Moją obecną główną funkcję w naszej organizacji objąłem na początku tego roku. Zostałem szefem zespołu do spraw Z H P trzysta sześćdziesiąt i członkiem Wydziału Komunikacji i Promocji Z H P. W skrócie zostałem szefem naszej harcerskiej telewizji. W harcerstwie jestem ponad połowę życia. Wiele zawdzięczam tej organizacji. Teraz staram się przekazywać harcerzom to, co sam otrzymałem od swojej kadry. Od dawna chciałem wziąć udział w międzynarodowym skautowym wydarzeniu pokroju właśnie jakiejś konferencji, więc gdy w kwietniu został ogłoszony konkurs na zostanie częścią polskiej delegacji na czterdziestą trzecią Światową Konferencję Skautową, przykuło to moją uwagę. Bałem się, że mój wiek, stopień instruktorski nie pozwolą mi na wzięcie udziału w tak prestiżowym wydarzeniu. Ale po wielu rozmowach z przyjaciółmi i z rodziną podjąłem decyzję. Spróbuję. Udało się! Dokładnie w tym miejscu na początku maja przeczytałem maila. Zostałeś wybrany do polskiej delegacji na czterdziestą trzecią Światową Konferencję Skautową w Kairze. Ciężko mi nawet opisać to, jak szczęśliwy byłem, kiedy przeczytałem tego maila. Jakby wow, naprawdę udało mi się. Ale już jak się dostałem na konferencję, to trzeba się teraz do niej przygotować. Zaraz po tym, jak dowiedzieliśmy się, że zostaliśmy wybrani do delegacji naszej organizacji na konferencję światową, mieliśmy spotkanie online, gdzie wstępnie określiliśmy plan działania, a potem spotkaliśmy się na żywo w głównej kwaterze i z pół dnia omawialiśmy rezolucje i potencjalnych kandydatów do Komitetu Światowego. I teraz właśnie chciałbym przedstawić Wam resztę naszej delegacji.
Cześć, Mateusz Janik. Jestem komisarzem zagranicznym Z H P, zajmującym się sprawami WOSM-u. Jadę na konferencję światową jako szef delegacji na konferencję światową WOSM-u.
Jedziemy tam dać wyraz demokratycznym procesom, które działają w WOSM-ie i jadę tam razem z wspaniałymi delegatami.
Z tej strony harcmistrzyni Martyna Kowacka. Ja jeszcze nie w Kairze, a w Muzeum Wsi Radomskiej, gdzie odbywa się zlot kadry. Ale do naszej delegacji, której jestem częścią, dołączę już w niedzielę.
Nazywam się Mateusz Narkiewicz, jestem instruktorem Wydziału Zagranicznego Głównej Kwatery, a w Hufcu zajmuję się pracą z kadrą. Na konferencję jadę, żeby zdobyć nowe doświadczenia.
Cześć, witam serdecznie, jestem podharcmistrz Krzysztof Okuniewski i mam przyjemność pojechać na najbliższą konferencję światową w Egipcie jako delegat. Dlaczego jadę na konferencję? Ponieważ, no jest kilka powodów. Po pierwsze, chcę mieć wpływ na to, jak będzie wyglądał scouting w następnych latach, szczególnie, że będziemy zatwierdzać strategię scoutingu na następne dziesięć lat. Dodatkowo jadę tam, żeby reprezentować nasze polskie Jamboree w dwa tysiące dwudziestym siódmym, którego również jestem częścią i z którego jestem bardzo dumny. No i na koniec, co nie będę ukrywał, że też jest dla mnie bardzo fajną częścią, zobaczyć po prostu wielu znajomych ze scoutingu, których znam i których po prostu nie zawsze jest okazja zobaczyć. A tam będzie, myślę, na pewno fajna.
Cześć, Aleksandra Gawlikowska-Sroka, harcmistrzyni, wiceprzewodnicząca Związku Harcerstwa Polskiego. Mam nadzieję, że dzięki swojemu udziałowi w konferencji będę mogła mieć wpływ na decyzje, które będą dotyczyć całego światowego scoutingu, ale przede wszystkim również naszej organizacji.
Przed tym wyjazdem sam nie do końca wiedziałem, jak taka konferencja wygląda, więc teraz szybko w ogóle, co to ta konferencja. Tak samo jak u nas, najwyższą władzą w łośmie jest zjazd. W tym przypadku nazywa się to Konferencją Światową. Na konferencję światową wybierają się delegacje ze wszystkich organizacji członkowskich i podejmują najważniejsze decyzje dla całego ruchu skautowego. Podsumowane są ostatnie trzy lata działań Komitetu Światowego, czyli najwyższej władzy w łośmie. Wybierani są, wybierani są kandydaci do następnego Komitetu Światowego na następne trzy lata. Przyjmowana jest strategia na najbliższe trzy lata i w tym roku też dodatkowo jest strategia dziesięcioletnia przyjmowana. Wybierane są też na konferencji miejsca następnych eventów światowych, takich jak Jamboree, Moot, następnej konferencji. Wybierane jest właśnie miejsce, gdzie za trzy lata taka następna konferencja będzie miała miejsce. No i to też jest czas wymiany doświadczeń dla organizacji członkowskich i miejsce, gdzie można poznać skautów naprawdę z całego świata. Podstawowym elementem konferencji i podstawą do wszystkich rozmów są rezolucje. Rezolucje mogą zgłaszać organizacje członkowskie, są też takie ogólne rezolucje, które na każdej konferencji się pojawiają. Tak jak wspomniałem, pojawiają się strategie trzyletnie, dziesięcioletnie, e, pojawiają się propozycje organizatorów eventów światowych, to jest wtedy oddzielny też dokument, dokument z kandydatami do władz światowych łośmu.
I każdy delegat, każdy członek delegacji organizacji członkowskiej musi się ze wszystkimi tymi dokumentami zapoznać. To jest bardzo długi i mozolny proces, ale niezbędny do tego, że jak już się spotkamy na konferencji, to dyskutujemy. Możemy stwierdzić na, dele- na konferencji, że dana rezolucja wymaga poprawek, żeby przyniosła korzyści ruchu skautowemu dla wszystkich, bo tutaj trzeba myśleć bardzo szeroko, bo to nie chodzi tylko o to, że nasza organizacja musi mieć dobrze, ale wszystkie organizacje członkowskie muszą czerpać z, z tych zapisów i nie można skrzywdzić organizacji tymi zapisami. Więc może i w naszej europejskiej perspektywie zapis danego dokumentu jest jak najbardziej na miejscu, tak może te, niekoniecznie ta rezolucja będzie rezonować z delegacjami z regionu afrykańskiego, gdzie realia skaut, skautowe są inne, po prostu. Więc zadanie jako delegacja, jako członkowie delegacji jest dbać przede wszystkim o interesy organizacji członkowskiej, po to tam jedziemy, po to reprezentujemy naszą organizację, nasz kraj, pilnujemy naszych spraw, żeby wśród tych wszystkich zapisów nie pojawiło się coś, co skrzywdzi nasz ruch harcerski w Polsce i też pomagamy w dyskusji i wspieramy tych, którzy krzyczą: ej, bo ten zapis no skrzywdzi nas, no i jeśli to przyjmiemy, to na przykład w którymś tam kraju te zapisy są no, no niezgodne z, ty, z realiami e, danego środowiska skautowego i to będzie jedynie krzywdzić. Więc tak jak mówię, te dokumenty trzeba dokładnie przejrzeć, przeanalizować, też pointerpretować z burza mózgów, jak można spojrzeć na, z różnych stron na te zapisy, żeby mieć pewność, że te dokumenty przyniosą pożytek, a nie szkody. Dla naszej organizacji skautowej, dla innych organizacji skautowych i dla całego ruchu skautowego na świecie. Tu trzeba myśleć bardzo szeroko i trzeba słuchać wszystkich z całego świata. Przed konferencją trzeba się zapoznać z kandydatami do Komitetu Światowego. Trzeba przeczytać ich program, trzeba wysłuchać to, co mają do powiedzenia w swoich filmikach promocyjnych, ale też trzeba się z nimi spotkać, zadać pytania, bo no, na nie wszystko odpowiadają w swoich programach.
Uh, during the last three years? Yeah, yeah, yes.
In scouting.
Po tych czterech miesiącach ciężkich przygotowań przyszedł czas na najciekawsze, czyli już na samą konferencję. Jedyne, co nam pozostało, to dostać się do Egiptu.
Chyba bardziej skautowa.
No taki ósmowy kolor, nie?
No.
Półtora.
No.
Dobra.
No to jest kilogram.
Do zobaczenia w Kairo.